Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tarter. Jest to pierwszy odcinek nowej serii na kanale, czyli Czas na coś dobrego, w której będę prezentował recenzję mało znanych, ale za to dobrych gier. Na pierwszy ogień pójdzie gra The Great War 1914, stworzona przez studio The Blue Whales Games, wydana w 2017 roku. Jest to shooter typu retro, oparty na czasach I wojny światowej, gdzie wcielamy się w rolę francuskiego żołnierza starającego wydostać się z okopów niemieckich. Gra jest bardzo trudna na swój sposób, mogę powiedzieć to sam. Mi zajęło około 10 minut przejście pierwszego poziomu, ale potem już staje się to coraz łatwiejsze. Podoba mi się mechanika sterowania postacią. Uważam, że to im naprawdę wyszło, bo tu mówimy w końcu o grze typu retro. Gra przypomina strasznie Wolfensteina 3D, co ja uważam osobiście za plus, ale niestety gra jest, jak już mówiłem, cholernie trudna, co uważam za minus. Gdyż nowsze osoby, które pierwszy raz mają do czynienia z takimi grami, na pewno się poddadzą. Tyle mogę powiedzieć sam. Więc w sumie to by było na tyle z tego odcinka. Bardzo polecam wam tą gierkę. Niestety gierka jest trudna do zdobycia, więc w opisie dam link do kraka. Oczywiście nie popieram krakowania, ale niestety w tym przypadku musiałem, gdyż po prostu nie było innego sposobu na zdobycie tej gierki. W tle mogliście zobaczyć ten krótki filmik z tego, jak sobie gram w tą grę. Dziękuję, do widzenia.